I to już będzie Sopot. Aquapark w Sopocie bodajże, ale chyba tak. Zobacz, jaki z tych bloków tutaj przed nami, jaki musi być zarobisty widok. Zobacz, ile są wyżej nad linią drzew i zobacz, jaka panorama. Musi być cudowna. I patrz, jaki wschodzik. <laughs> Warto wstawać rano. A tu pod nami Sopot. Hotele, Grand Hotel. Molo w Sopocie. Mareczek ciśnie. O, witamy Sycylię, super. I Sopot powoli budzący się.